W ramach pierwszej wieluńskiej edycji Dni Seniora z Kulturą w Wieluniu Muzeum Ziemi Wieluńskiej zaprosiło na koncert Ocalić od zapomnienia. Spektakl słowno-muzyczny to część szerszej inicjatywy o tym samym tytule, prowadzonej przez znanego artystę Leszka Wolniaka, weterana sceny z ponad 50-letnim dorobkiem artystycznym, trębacza i animatora kultury.
Świecie nasz, świecie nasz, chcę być z Tobą w zmowie, z blaskiem Twym, z siłą Twą, co mi dasz, odpowiedz. Świecie nasz, daj nam, daj nam wreszcie zgodę, spokój daj, zgubę weź, zabierz ją, odprowadź. Szukaj dróg, gdzie jasny dźwięk, wśród ogni złych, co budzą lęk. Nie prowadź nas, zawstrzymaj nas, powstrzymaj nas w pogoni. Świecie nasz, daj nam wiele jasnych dni. Świecie nasz, daj nam w jasnym dniu oczekiwanie. Świecie nasz, daj ugasić ogień zły. Świecie nasz, daj nam radość, której tak szukamy.
Artysta wystąpił z towarzyszącymi wykonawcami Tadeuszem Karolczakiem, Andrzejem Dziedziakiem, Leną Topko, Hanną Serwiak. Wspólnie zaprezentowali program pełen dawnych hitów Marka Grechuty, Wojciecha Młynarskiego, Włodzimierza Wysockiego, Seweryna Krajewskiego i Leonarda Cohena.
Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje. Kwarta, kwinta, tak to szło, raz wyżej dół, raz niżej w moll, nieszczęsny król ułożył Alleluja.
Utworom towarzyszyła poezja Wisławy Szymborskiej, Zbigniewa Herberta i Agnieszki Osieckiej, a dłuższa relacja z tego artystycznego wydarzenia do zobaczenia u nas w kulturalnym temacie tygodnia.
Kazimierzu nasz, ty coś w sobie masz, ci zostawią serca, którym szczęście dasz.
Choć przyjdzie czas stąd odjechać, bo szkoła, bo dom, bo praca, w sercach będziemy zawsze czekać i znów będziemy tu wracać. Gdzie kameralne zacisze, o zaciszy spokoju, i znowu kartkę zaraz napiszę, szukam wolnego pokoju.
Kazimierzu nasz, ty Coś w sobie masz, ci zostawią serca, którym szczęście dasz. Kazimierzu nasz, ty coś w sobie masz, ci zostawią serca, którym szczęście dasz.
Kazimierzu nasz,
Ty coś w sobie masz,
ci zostawią serca, którym szczęście dasz. Kazimierzu nasz,
ty coś w sobie masz,
ci zostawią serca,
którym szczęście dasz.